Wierzę w Boga z takiego powodu, że nie znajduję żadnego innego uzasadnienia dla tego wszystkiego, co się dzieje w naszym życiu. Dla mnie synonimem wiary jest nadzieja. Nadzieja na to, po pierwsze, że jest coś dalej, ale też, że cierpienie ma sens, że warto jest być dobrym człowiekiem. I to dla mnie kiedyś była teoria, którą tak starałem się sobie wbić do głowy, a teraz jest dla mnie po prostu praktyką życiową. Widzę, że kiedy, kiedy jestem dobrym człowiekiem w takich prostych rzeczach, nie? Bo to nie chodzi o to, żeby się afiszować z dobrem. I kiedy robię takie rzeczy, to to się po prostu też odwraca, nie? To wszystko do mnie wraca, więc wiara jest taką nadzieją. No, bez wiary i bez Pana Boga <laughs> to myślę, że ten świat by już dawno poleciał. Dlatego to jest dla mnie uzasadnienie tego wszystkiego, co się dzieje.